Dlaczego to ćwiczenie będzie dobre? Bardzo fajnie to ćwiczenie rozciąga nam mięśnie najszersze grzbietu, które u większości tak naprawdę populacji w dzisiejszych czasach jest, te mięśnie są pospinane, tak, są sztywne. Jest to bardzo fajne takie właśnie rozciąganie pod obciążenie, tak, czyli wisimy, używamy tego ciężaru wyłącznie własnego ciała. Raczej nie zalecam tutaj używania zbyt dużego obciążenia doczepionego na przykład do pasa. Wisimy luźno, staram się wyluzować kręgosłup, co również fajnie nam pozwoli troszkę zwiększyć przestrzenie międzykręgowe. Na przykład nasz kręgosłup jest troszkę mniej mobilny. Jeżeli macie problem na przykład ze stawem barkowym, może być to ćwiczenie dla Was nieodpowiednie, ponieważ też również to ćwiczenie, powiedzmy, obciąża nam stawy barkowe. Jednak jest to bardzo fajne ćwiczenie i tak naprawdę, jak sądzi wielu antropologów, tak naprawdę jest to taka część, staw barkowy jest taką częścią, która za wiele się nie zmieniła od czasów, gdy przekształciliśmy się z małpy w człowieka, więc tak naprawdę jest to takie ćwiczenie, które powiedzmy wraca do takich naszych pierwotnych instynktów i wiszenie na drążku jest naprawdę bardzo fajne takim ćwiczeniem prewencyjnym przed kontuzjami barków. No i tak jak wam powiedziałem, jest to ćwiczenie bardzo fajne na rozciąganie mięśnia najszerszego grzbietu.